Panie Marszałku, Wysoka Izbo, no ja jestem już morsem, więc nie muszę się do tego przystosowywać. Morsowanie dobre się okazuje i na lockdowny, i być może na zimę, bo właśnie zima nadchodzi, zima grozy. To przedłożenie czytam w kontekście całej polityki energetycznej PiS-u i jawi się pytanie, co wy robicie z Polakami? Dotacje do węgla, którego nie ma. Węgiel na raty może dopłynie z Kolumbii. Kolumbia dość daleko leży od Polski. Kolejny nowy ciekawy pomysł, wymiatanie resztek kurzu i brudu ze składów, żeby to potem zmieszać z węglem i w ten sposób, żeby było więcej tonażu. No bardzo, bardzo twórcze. Kupowanie węgla od Ukrainy. Tutaj słyszymy, że jedynym winowajcą ciężkiej sytuacji jest Rosja i jej napaść na Ukrainę, a wszystkie państwa mają problem, ale od Ukrainy można kupować. No i to jest w stosunku do państwa, które do nas, do Polski, które leży na złożach. Dzisiaj ten węgiel pokazywałem z tej mównicy. Polski węgiel. Absurd, absurd, to jest kraina absurdu. 40% domostw nie ma zapasu węgla na zimę. 40% domostw, szanowni państwo. I my dzisiaj rozmawiamy o termoizolacji. Tutaj ekologiczne trendy nas dociskają, nas, tutaj Unia Europejska rękami PiS-u, a ta termoizolacja na skutek waszej polityki, ta ekologia będzie tak wyglądała, że ludzie będą rzeczywiście palić śmieciami tej zimy i tyle będzie z ekologii. Szanowni Państwo, chcecie przerzucić tą regulacją odpowiedzialność za brak opału na Polaków, którzy się za słabo ocieplili. Będzie winny, będzie winny. Akurat teraz dyrektywa, aktualizacja dyrektywy z 2018 roku, już opóźniona, jak tutaj słyszeliśmy, ale akurat teraz musi być wpychana. Projekt, który spowoduje rozrost biurokracji, obciąży właścicieli, obciąży urzędników, notariuszy, spółdzielnie. Po prostu biurokracja w pełnej krasie, PiS to lubi. Nawet przynajmniej trzeba będzie charakterystyki energetyczne przedstawiać. Szanowni Państwo, jeśli to są takie doskonałe pomysły, to po co do tego zmuszać? Jeśli to są takie rewelacyjne rzeczy, które naprawdę otworzą przyszłość, bezpieczeństwo energetyczne domostw, miast, państwa, po co do tego zmuszać? Po co wprowadzać kary, grzywny? Po co to robić zamiast drogą zachęty, drogą po prostu przymusu? Zostawcie ludziom ich domy w spokoju. Dziękuję.
Dziękuję.